Redakcja Gazety Policyjnej przedstawia numer 4, kwiecień 2022 roku.
Jak już zapowiadałem w ostatnim podcaście, kwietniowy numer Gazety Policyjnej niemal w całości poświęcamy sprawie kryzysu za naszą wschodnią granicą.
Inspektor Mariusz Ciarka, redaktor naczelny.
A zadań przybyło mnóstwo, to już ponad 2 600 000 uchodźców z Ukrainy, a dla nas jako dla policji nie lada wyzwanie. Z jednej strony w zakresie czysto ludzkiej pomocy ofiarom bestialskich działań wojennych Rosji, a z drugiej zapewnienie bezpieczeństwa zarówno im, jak i mieszkańcom naszego kraju, bo nie oszukujmy się, żaden policjant nie może widzieć świata przez różowe okulary i zakładać, że wspaniały, empatyczny zryw humanitarny naszego narodu dotyczy bez wyjątku wszystkich, a także tego, że wraz z kobietami, z dziećmi nie przenikną do Polski inne osoby, które mają bardzo często zamiary o charakterze przestępczym. To wszystko oznacza nawał dodatkowej roboty dla nas, ale jesteśmy przekonani, że jak zawsze polska policja da radę i nasze zadania wypełnimy wzorowo.
Działania wojenne na Ukrainie trwają już miesiąc ponad, jak nagrywamy ten podcast.
Piotr Maciejczak, zastępca redaktora naczelnego.
No i mogliśmy podsumować mniej więcej 2-3 tygodniowe działania polskiej policji, jeżeli chodzi o pomoc uchodźcom. Staraliśmy się przedstawić maksymalnie dużo na temat tego, jak policjanci pomagają i służbowo, i prywatnie, bo bardzo wielu z nich pomaga także poza godzinami służby, z dobroci serca.
W najnowszym numerze będzie można przeczytać wywiad z dyrektorem Głównego Sztabu Policji.
Rozmowa z pełniącym obowiązki dyrektora Głównego Sztabu Policji KGP, inspektorem Adamem Kachelem, który swoje obowiązki objął 24 lutego bieżącego roku. Ta data już wszystkim chyba teraz mówi absolutnie wszystko.
Andrzej Chyliński, dziennikarz.
Moja rozmowa z panem dyrektorem rozpoczyna się od tego, o czym pomyślał tego dnia. Obudził się. Świat już wyglądał troszeczkę inaczej. Miał przed sobą bardzo dużo zadań, bardzo ważnych. Także to, o czym mówi pan dyrektor w naszej rozmowie, jest jakby przewodnikiem o tym, co się dzieje i również daje pewien sygnał o tym, co naszą polską policję czekać, gdyby. No, nasza policja jest gotowa. Zawsze jest gotowa do działań i pewne rzeczy planuje, co jest również zadaniem Głównego Sztabu Policji.
Wybrałeś się z Izą na granicę polsko-ukraińską.
No tak, byliśmy tam prawie półtora tygodnia po tym, jak zaczęła się ta ucieczka.
Krzysztof Chrzanowski, dziennikarz.
Odwiedziliśmy wszystkie przejścia na granicy polsko-ukraińskiej, które znajdują się w województwie lubelskim. I każdy punkt recepcyjny, który tam był, też odwiedziliśmy. Spróbowaliśmy w naszym materiale opisać wszystkie rzeczy, które zobaczyliśmy, wszystkie sytuacje z braku miejsca, tylko te najciekawsze. I oczywiście zawsze, jak to w naszym piśmie, przez pryzmat pracy policyjnej. Prześledziliśmy też, w jaki sposób policja walczy z złymi informacjami, które docierają do naszego polskiego społeczeństwa, z dezinformacją, tak zwanymi fake newsami.
Dezinformacją, tak?
Właśnie Iza, może choć powiedzmy to razem. Ale też widzieliśmy pracę policjantów, w jaki sposób służby współdziałają i w jaki sposób wszyscy próbują dbać także o to, żeby ci uchodźcy w Polsce poczuli się bezpiecznie.
Iza przyszła.
Ale ja w innej sprawie.
Ale chcesz o Ukrainie powiedzieć, bo to nasz wspólny temat. My razem zrobiliśmy.
Było bardzo zimno, -7, nie? W którymś momencie.
A nawet był taki wiatr i śnieg padał, jak wyglądało bardzo polarnie.
Gdyby nie te koksowniki, to tam można było uświrknąć.
Tak. I policjanci musieli wytrzymać i byli tam długo.
No po 12 godzin, nie?
Długa służba, tak, długa służba, ale też byli już przemęczeni, no bo byli też na granicy ukraińsko-polskiej, a wcześniej na polsko-białoruskiej.
Czasem dłużej. Zmarznięci po prostu.
To Iza, opowiedz o historii z kocami.
My.
Izabela Pajdała-Kusińska, dziennikarka.
Policjanci, wiedząc, jak potrafią plecy zmarznąć na takim wygwizdowie, mieli przygotowane koce dla nich i wszystkie te kobiety i dzieciaki, jak wysiadały z autokarów, busów, albo nawet też przechodziły przez przejście, bo niektórzy przechodzili na piechotę, to od razu okrywali dzieciaki. No i takim produktem na granicy największej potrzeby to były koce i ciepła herbata.
Tekst mamy gości. W tym przypadku napisałem, porozmawiałem z policjantami na różnych szczeblach i w różnych pionach, czy z drogówki, czy z prewencji, czy kryminalnymi, o tym, co nasi policjanci robią. Ich działania w tej chwili wyglądają troszeczkę niecodziennie, ale to też jest oczywiste. Konwoje, zabezpieczenie takich miejsc, gdzie mogliby jacyś ludzie niedobrzy wykorzystać słabość naszych gości właśnie. Dlatego wybrałem słowo gości, bo ja Ukraińców uciekających przed wojną nazywam gośćmi. Dla mnie to są goście, a nie uchodźcy, bo to słowo może się w różny sposób różnym ludziom kojarzyć. Wolę słowa goście. To są nasi goście, pomagajmy im. I właśnie ci policjanci, czy to z drogówki, czy to prewencji, czy jeszcze inni, pomagają naszym gościom.
W naszym numerze ja szczególnie bym polecił materiał Andrzeja Chylińskiego o sierżancie sztabowym Andrzeju Dmytrenko.
Mamy w naszej policji kilku funkcjonariuszy, którzy bardzo biegle mówią językiem ukraińskim i teraz się bardzo, naprawdę bardzo przydają na miejscu. Kilku poznałem, rozmawiam z jednym z nich.
Z policjantem, który jest obywatelem Polski, który pełni służbę już od 2013 roku w strukturach polskiej policji, a konkretnie oddziału prewencji policji w Katowicach, ale pochodzi z Ukrainy, gdzie jego rodzice, jego siostry, jego bracia pozostali, a mieszkają na terenie objętym niestety również działaniami wojennymi. My jako polska policja wykorzystujemy teraz umiejętności Andrzeja Dmytrenko. Jest on delegowany do Głównego Sztabu Policji, gdzie wykonuje zadania, ale także i również służy pomocą przy obsługiwaniu linii, która dedykowana jest dla obywateli Ukrainy, związanej z zaginięciami osób, czy z handlem żywym towarem, czy z zgłaszaniem innych przestępstw.
No i jak sam mówi, nigdy nie spodziewał się, że znajomość języka ukraińskiego jako jego języka ojczystego kiedyś się przyda, a w tej chwili bardzo.
Pokazuje to, jak bardzo jest to w tym czasie, kiedy kilka milionów Ukraińców przebywa w Polsce, wykorzystanie również i umiejętności takich osób. Będzie można również przeczytać o tym, jak ruszyliśmy na pomoc Ukrainie. Mówię tutaj i o policjantach, o poszczególnych komendach, o zrywie serc, także i naszych związków zawodowych, które to dostarczały różnego rodzaju towary bardzo potrzebne policjantom w Ukrainie.
Związkowcy policyjni są w stałym kontakcie ze swoimi kolegami z Ukrainy i po prostu na bieżąco reagują na te potrzeby, wysyłając policjantom tamtejszym to, co jest im najpilniej potrzebne.
Elżbieta Sitek, dziennikarka.
Komenda Główna przekazała kamizelki, hełmy, pomaga Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie i inne szkoły policyjne, ale również pomagają indywidualnie policjanci w całym kraju, przyjmują do swoich domów ukraińskie rodziny, uczestniczą w różnego rodzaju zbiórkach rzeczowych i finansowych.
Wśród nich jest Artur, nasz kolega z biura.
Młodszy inspektor Anna Kędzierzawska, naczelnik Wydziału Promocji Policji Biura Komunikacji Społecznej KGP.
Jego zaangażowanie było przeogromne. Gdy dowiedział się, że jego znajomi z Ukrainy są w niebezpieczeństwie, w ogóle nie zwlekał. Natychmiast razem z żoną postanowili działać, zorganizowali najpotrzebniejsze rzeczy, a on sam późnym wieczorem w sobotę 26 lutego ruszył w drogę do Przemyśla. Tam na granicy czekał w swoim samochodzie całą noc. Następnego dnia cała rodzina z Ukrainy po załatwieniu wszystkich formalności znalazła się w jego aucie i mogła ruszyć tutaj do Warszawy, do swojego nowego, tymczasowego domu.
Tych przykładów jest tysiące. Niektórzy pomagają w ciszy, dzielą się swym sercem ze skromnością, nie chcą nagłaśniać zbyt swoich historii.
Jeden z naczelników w naszym biurze również przyjął dwie rodziny, ale nie chciał, żeby o nim pisać, bo nie zrobił tego po to, żeby gdzieś tam zdobywać uznanie.
Próbowałam też naświetlić i przybliżyć to, co już wiemy o dezinformacji.
Iza przyjrzała się temu zjawisku, zbadała mechanizmy nim rządzące
Anna Krupecka-Krupińska, sekretarz redakcji.
i zwróciła uwagę na to, że od momentu inwazji Rosji na Ukrainę instytucje, które monitorują internet pod kątem fałszywych wiadomości, zgłaszają około 120 tysięcy prób dezinformacji dziennie, co pokazuje, jak skala tego zjawiska jest naprawdę ogromna, a o tym, jak się jej ustrzec i jak się przed nią bronić, przeczytają Państwo w artykule Izy pod tytułem Terror dezinformacyjny.
Bardzo ciekawy artykuł, do którego lektury zachęcam, bo przecież dzisiaj właśnie między innymi wojna, którą toczy państwo polskie, to wojna z dezinformacją, dezinformacją tak powszechną i będącą wokół nas praktycznie na wszystkich profilach społecznościowych. W różnego rodzaju miejscach spotykamy się na co dzień z tym, jak próbuje się nas jako społeczeństwo dezinformować i niestety bardzo często jest to działanie obcych służb. Troszkę też o historii, o prawie prasowym, jak należy bronić się przed nieprawdziwymi artykułami.
Dla nas, jako pracowników, funkcjonariuszy redakcji Gazety Policyjnej, no to jest niezwykle ważna ustawa. Znamy ją oczywiście, bo stanowi ona niejako nasze narzędzie pracy obok ustawy o policji. Natomiast jest dość ciekawie wyjaśnione, jak ewentualnie, jakie są uprawnienia dziennikarza, jak ewentualnie można się bronić, jak można napisać sprostowanie, czy jest obowiązek, jeżeli jakieś media, szczególnie zewnętrzne, powiedzmy, miną się z prawdą i chcielibyśmy to wyprostować, to jakie są tego możliwości, kto takie sprostowanie może napisać, to wszystko zostało ujęte w materiale prawniczym.
W tym numerze rozmawiałam z podkomisarzem Sławomirem Sobolewskim, który wygrał walkę o życie po covidzie.
A tę wygraną można rozpatrywać w kategoriach cudu, bo walka toczyła się o najwyższą stawkę, życie, była bardzo dramatyczna i długotrwała. Intymny to wywiad, niezwykle osobisty i pełen wdzięczności za uratowane życie. Polecam z całego serca.
Niech to będzie też jakaś przestroga dla tych, którzy ignorują tą chorobę, którzy nie do końca biorą ją na serio.
Będzie również stała rubryka o policjantach, którzy uratowali. No, życzę każdemu z nas, aby takich sytuacji było jak najmniej, ale jeżeli już będą, to aby właśnie zachowali się tak bohatersko, jak ich koleżanki i koledzy.
Uratowali życie. Rubryka stała. 8 historii.
Wszystkie zawsze są ciekawe, a niektóre tylko odróżniają się, bo sytuacja je odróżnia, tak? Policjant zatrzymał samochód. Okazało się, że kierowca jest pod wpływem alkoholu, po czym musiał ratować jego żonę, reanimować żonę, bo żona, widząc całą sytuację, tak bardzo się tym przejęła, że z tych emocji straciła przytomność i policjant musiał ją reanimować. No, przyjechała później karetka, ją zabrała. Oczywiście mąż został zatrzymany. Co ciekawe, w całej tej historii był jeszcze pies, którego przewozili, którym musieli policjanci się zaopiekować.
Polecam również zajrzeć na stronę 36. Tam znajdą Państwo taką króciutką relację z zabezpieczenia wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych, którą przygotował Andrzej. Chciałabym zwrócić Państwa uwagę na zdjęcie, które według mnie jest bardzo symboliczne i w taki naprawdę fajny sposób pokazuje, jak policja tego dnia działała.
Także o turnieju imienia podkomisarza Andrzeja Struja. Wiele ciekawych artykułów. Zachęcamy do lektury, a w imieniu całej redakcji, tak jak zawsze, zachęcam do tego, abyście pisali do nas, podpowiadali, jakie tematy poruszać, co chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście przeczytać w naszej gazecie, bo to jest gazeta nas wszystkich.
Majowy numer stanowi poniekąd zagadkę również dla nas, chociaż oczywiście pewne plany już są. Na pewno będzie trochę o konferencjach, które odbędą się w Kielcach. I również powinien być dość ciekawy materiał. Jeden z naszych kolegów policjantów ukończył elitarną Akademię FBI w Quantico. Miejmy nadzieję, że opowie nam coś ciekawego o tym, jak wygląda system szkolenia w Stanach Zjednoczonych.
W imieniu całej redakcji Gazety Policyjnej życzymy wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkanocnych, spokoju, ducha, wyciszenia, a także aby nasza przyszłość malowała się jak najlepiej dla nas w spokoju i w zdrowiu.